TikTok jest po to, jeden z drugim, żeby się bawić. A jak nie umiesz się bawić, to tu nie wchodź i nie myśl sobie, człowieku, jeden z drugim, że wszystko to, co my nagrywamy, to jest prawdą. Więc wyjmijcie kołki z dupy i zacznijcie się bawić.
Pani dziecko jest popsute i nie da się go naprawić. Takie dzieci wymagają w życiu rutyny. Szpital im to zapewnia.
Ale matki im nie zapewni.
On może nawet wcale pani nie kocha. Potrzebuje jedynie stałego elementu codzienności. Pani jest jedynie tym elementem. Z czasem będzie coraz gorzej. On się zamknie we własnym świecie i nie da się zapanować nad jego agresją. Teraz gryzie, a to będzie jak dorośnie.
I to wszystko ten autyzm?
Kretyn, ignorant, obłąkany, maniakalny, psychotyczny. Przez lata medycyna nazywała to różnie. Niech pani zrozumie, pani syn jest upośledzony umysłowo.
Ale to niemożliwe, on jest bardzo zdolny, sam poznał alfabet.
No i co z tego? To są umiejętności wysepkowe. Występują zaledwie u paru procent. Pani syn powinien zostać u nas. A potem trafić do domu opieki społecznej. Tam się nim zajmą. Lepiej niż pani.
Ale panie profesorze!
Niech pani najpierw skończy te swoje studia, a potem zrobi sobie nowe, zdrowe dziecko.
Nie wiem, kiedy wrócę, ale na pewno nigdy.
Witajcie kochani, tu Justyna.
Ja Vanessa.
Ja Patrycja.
Kochani, dzisiaj nasza e, fanka Wiktoria ma urodziny. Z tej okazji chcemy jej złożyć serdeczne życzenia.
I zaśpiewamy sto lat.
Sto
lat, sto lat,
niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Wiktoria.
Wiktoria, brawo!
Brawo!
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Wiktorię.
Pozdrawiamy Wiktorię!
A to jest niespodzianka od koleżanki Weluni. Serduszka!
Serduszka dla was, albo tak mogą być.
Pa. Pa,
Pa!
Mhm. Naprawdę? Wiesz co, chuj mnie to grzeje. Wybombiaj, niunia.
Ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców.
Nie wyzywajcie, że jestem bambikiem.
Po prostu nie mam fałdolców.
Cześć kochani, tu Justyna.
Ja Vanessa.
Ja Patrycja.
Kochani, dzisiaj chcemy złożyć serdeczne pozdrowienia dla naszych kochanych fanów. Prosili nas w wiadomości prywatnej, więc teraz przeczytamy. Mam to, kochani, na kartce, ponieważ troszkę tego było. Od Lexi Core, która chciała pozdrowienia dla Basi i Karoliny. Serdeczne pozdrowienia. Dla Waszki albo Oli od A B C U S O P, od Usera B jeden kropka X Y Z i mają to być pozdrowienia dla Romana, Mariusza, Mileny oraz Hani. Lenuszka sto czterdzieści dwa Hot, pozdrawiamy. E, tutaj mamy Majuna, pozdrowienia dla Mai, Gosi i Emilki. Kochani, pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie i życzymy Wam miłego dnia. Trzymajcie się, kochani.
Pa, pa!
Pa, pa! Buziaki!
Buziaki, kochani.
Buziaki, kochani.
Ozna...
I dla was serduszka.
Serduszka. Oznaczenia u nas w hashtagach będą, kochani, wszystkie. Pa, pa! Pa!
Pa, kochani.
Dzisiaj jesteś jak jedna z moich dziar. Tak mnie cieszy, że cię mam. To takie zabawne.